Halo moi kochani, witam Was serdecznie i zapraszam na czytanie miesięczne. A to czytanie jest na marzec 2025 i dla tych wszystkich, którzy są urodzeni pod znakiem Panny. Moi kochani, w tym miejscu chcę Wam podziękować za to, że tutaj zaglądacie, że słuchacie tych czytań i mam nadzieję, że te czytania są Wam pomocne. Oczywiście jestem ciekawa, jakie tendencje Was oczekują w tym miesiącu i startujemy. Pierwsza karta to jest Wasz temat. Dziesiątka kielichów to co będzie pomagało lub przeszkadzało. Dziewiątka mieczy. Wasza świadomość, dziewiątka kielichów. Wasza podświadomość, król kielichów. To co było? O, dwie karty mi wyszły. Rycerz kielichów i dwójka buław. To co będzie? Dziesiątka buław, wasza energia, dwa kielichy, energia zewnętrzna, dwójka mieczy, obawy lub nadzieje, słońce i karta na przyszłość, szóstka mieczy. Jak karty leżą? Źle leżą, trzeba je troszeczkę do dołu dać. Aha, trochę za mocno do dołu. Tak może. Można by zostawić. Ok. Tak możemy zostawić. Dziesiątka kielichów. Dziesiątka kielichów jest waszym tematem. Kochani, dziesiątka kielichów jest piękną kartą. Spójrzcie, ile kielichów tutaj macie. No, może coś się będzie działo pod względem romantycznym. Może tutaj właśnie jakiś temat będzie dla singli w tym miesiącu. Zobaczymy, jak czytanie się rozwinie. Dziesiątka kielichów jest kartą szczęścia, szczęścia z drugą osobą, ze swoim partnerem, partnerką, z dziećmi, z rodziną, z przyjaciółmi. Tutaj widzimy tą zakochaną parę, jak sobie tak fajnie siedzą i patrzą na tą tęczę, która wróży im pomyślną przyszłość. I mogę sobie wyobrazić, że właśnie w tym miesiącu niektórzy z Was będą się bardzo dobrze czuli w swoim życiu. I być może będziecie snuli jakieś plany właśnie takie pod względem partnerskim z drugą osobą. Będziecie sobie układać właśnie jakieś plany, może będą jakieś marzenia, może kogoś poznacie. Bo tutaj ta dziesiątka kielichów jakby nie było jest. Dwójeczka też się pokazała, dwójka kielichów, wasza energia, czyli będziecie dążyć do tego, żeby z kimś wejść w symbiozę, w partnerstwo, Ci, którzy są sami, być może właśnie będą wszystko robić w tym kierunku, żeby kogoś poznać, a może właśnie nawet poznacie kogoś w marcu, jakby nie było, marzec jest miesiącem wiosny, początku wiosny, no i wtedy wszystko się budzi do życia, jak również nasze serca, tak? Także tutaj może coś się wykrystalizować dla Was, ale co my tutaj mamy? Mamy dziewiątkę mieczy, która Wam troszeczkę będzie przeszkadzać. Dziesiątka mieczy, dziewiątka mieczy będzie troszeczkę przeszkadzać w tej dziesiątce tych kielichów, bo dziewiątka mieczy oczywiście pokazuje, że człowiek jest taki troszeczkę niepewny, nie wierzy w siebie, nie wie, jaką podjąć decyzję. Jeżeli niektórzy z Was być może w tym miesiącu poznają kogoś, kto mógłby być potencjalnym partnerem, partnerką dla Was, z kim można by było relacje rozwinąć, to będziecie troszeczkę stali sobie na drodze. Widzimy w przeszłości, była już taka sytuacja. Widzimy rycerza kielichów, ktoś Wam chciał się otworzyć przed Wami, a Wy to zablokowaliście, tak? Były takie albo Wy się chcieliście, też można to inaczej widzieć, bo w tarocie te karty też się odzwierciedlają, albo Wy się chcieliście przed kimś otworzyć, kogoś mieliście na celowniku, <laughs> ale jednak nie zdecydowaliście się tego zrobić, nie zdecydowaliście się otworzyć swojego serca przed tą osobą, czy mówić naprawdę, powiedzieć po prostu tej osobie, że człowiek by chciał, tak, wejść w taką ważniejszą, mocniejszą relację, czy poznać kogoś, tak, lepiej. Także tutaj widać, że już w przeszłości były jakieś takie przeszkody, niepewność, blokada. Człowiek nie czuł się być może na siłach, nie wierzył w siebie i tutaj ta niewiara jednak nadal jest, tak? Do pewnego stopnia to widać, że człowiek chce, angażuje się, czy chciałby się zaangażować, tak? Czyli te marzenia są, a jeżeli taka osoba nawet się pojawi, to niektórzy również się angażują, ale jednocześnie blokują się i nie angażują się tak do końca. I to doprowadza do tego, że my przez to, że się boimy tak do końca zaangażować, bo boimy się tego, że ktoś właśnie może nas zranić, że ta relacja może nie wyjść i tak dalej, to my automatycznie blokujemy się również na rozwój tej relacji. Także wszystko trzeba położyć, czasami postawić czasami na jedną kartę i zaryzykować, jeżeli czujemy, że to jest ten ktoś. I nie bać się, tak? Nie bać się, bo te blokady właśnie doprowadzają często do tego, że przekreślamy sobie szanse. Także jeżeli coś w tym miesiącu będzie takiego dla Was bardzo przyjaznego, pozytywnego, ktoś może się pojawi, albo już jest ktoś, to dajcie sobie szansę, otwórzcie się na to nowe i zobaczcie, co z tej relacji może Wam się narodzić, tak? Czy ta relacja się rozwinie, czy nie. Co my tutaj mamy? Rycerz monet, wieża i trójka kielichów. Rycerz monet jest kartą pokazującą, że człowiek zbiera plony swojej pracy, czyli może już się pokazać, może zabłysnąć, może się zaprezentować na zewnątrz. Bardzo szybka energia i tutaj widać, że człowiek chce jak najszybciej coś osiągnąć. Aby to nastąpiło, to trzeba coś tutaj zburzyć. Mamy wieżę. Wieża, właśnie karta takich nagłych decyzji, nagłych jakichś sytuacji, które właśnie doprowadzają do tego, że coś nagle runie, że coś się zawali i w tym wypadku podejrzewam, że ta wasza niepewność tutaj musi trochę runąć. Trzeba na tym popracować, żeby przeskoczyć przez swoje takie może niepewności, przez strach i czasami człowiek musi się wrzucić na tą głęboką wodę, o czym ja często mówię, nie róbcie tego, <laughs> jak pokazuje się karta głupca, pierwsza karta w tarocie, ale w tym wypadku czasami jest tak, że człowiek musi zaryzykować, inaczej ta sytuacja nie będzie rozwijała się i możecie stracić tą szansę. Ta trójka kielichów tutaj również się pokazuje, czyli wejść w kontakty międzyludzkie, inne kontakty, międzyludzkie kontakty, wejść w te kontakty, pogłębiać te kontakty, jeżeli macie znajomych w pracy czy ze swoimi przyjaciółmi, wychodzić na zewnątrz, również cieszyć się tymi przyjaźniami, tymi znajomościami, a kto wie, kto wie, może dla niektórych, którzy są sami właśnie przy okazji tego, że gdzieś tam będziecie na jakiejś imprezie czy w towarzystwie, może kogoś poznacie. Także nie zamykajcie się w domu, więcej pewności siebie tutaj musicie pokazać w tym miesiącu, więcej wyjść z siebie i cieszyć się życiem, cieszyć się tym, co jest na zewnątrz, na tyle, ile możecie. Spróbujcie się cieszyć, tak? I korzystać z życia.
i nie wątpić w siebie, co jest bardzo ważne. Dwójka kielichów, mówiłam, karta symbiozy dwojga ludzi. Będziecie robić właśnie wszystko w tym kierunku, żeby ta symbioza powstała. Ci, którzy mają już kogoś na oku, na celowniku, będą chcieli pogłębić tą relację, a dla singli tutaj, tak jak powiedziałam, będziecie musieli się postarać, żeby wyjść troszeczkę z siebie, więcej na zewnątrz, więcej się zaprezentować, aby właśnie do tej dwójeczki ktoś, do tej jedynki ktoś dołączył, żeby z tych dwóch jedynek powstała dwójeczka, tak? Także tutaj wydaje mi się, że w tym miesiącu to będzie dla Was bardzo ważne. Mamy dziewiątkę kielichów, również karta pokazująca radość, zadowolenie i wydaje mi się, że to będzie dla Was bardzo pozytywny miesiąc właśnie. Będziecie czuć się dobrze, będziecie czuć się swobodnie w tym miesiącu, ale będziecie musieli też trochę, żeby tą swobodę poczuć, wyjść z siebie, bo ja mam takie uczucie, że jesteście troszeczkę zablokowani, może przez zimę, tak, bo jeszcze ta pogoda nie jest taka gorąca, <laughs> jeszcze słońca tak dużo nie ma. W każdym razie tutaj więcej tego optymizmu Wam tutaj brakuje i ten optymizm sobie tutaj życzycie. Macie słońce w Waszych nadziejach, to jest karta nadziei i tutaj widać, że chcecie tego, żeby więcej tej pozytywnej energii do Was zawitało do Waszego życia, więcej takich pozytywnych aspektów, więcej takich pozytywnych znajomości, kontaktów i <coughs> przepraszam, i miejmy nadzieję, że tak będzie w tym miesiącu, ale z Waszą inicjatywą, tak? Tutaj potrzebna jest Wasza inicjatywa. Nie czekajcie na to, co los przyniesie, tylko wyjdźcie losu naprzeciw. <coughs> Król kielichów w Waszej podświadomości się pokazał. Król kielichów jest bardzo piękną kartą. I ja sobie wyobrażam, że może niektórzy z Was właśnie życzą sobie takiego króla kielichów, kogoś, kto jest taki bardzo spokojny, ułożony, taki przyjaciel, taki ktoś, kto jest raną, kto nie jest raną, <laughs> kto jest opatrunkiem na każdą ranę, tak chciałam powiedzieć. Lekiem na całe zło, tak? To była piosenka, kto to śpiewał? Ewa Bem? Już nie pamiętam. Jakoś to tak było kiedyś. <laughs> Jesteś lekiem na całe zło. No właśnie, ten król kielichów to jest taki lek na całe zło.
I wydaje mi się, że właśnie niektórzy z Was życzą sobie kogoś takiego w postaci partnera, partnerki, a może właśnie w postaci przyjaciela albo kogoś bliskiego w rodzinie. Ktoś Wam potrzebny jest taki, z kim będziecie się dobrze rozumieć i Wasze życie nabierze przy tym człowieku więcej właśnie takich promieni, tak, słonecznych, więcej optymizmu. Tutaj widzimy, że wspominacie coś z przeszłości. Tutaj jakieś myśli tutaj Was dochodzą, jak doganiają, jak powiedzieć, jakieś myśli do Was przychodzą, dopadają, tak, dopadają. I wspominacie kogoś z przeszłości, być może właśnie jakieś miłości, takie spotkania z młodzieńczych lat i życzycie sobie właśnie też coś takiego, żeby ktoś taki się pojawił, ktoś taki właśnie taki bezinteresowny, tak powiem, bezinteresowny, ktoś z taką lekkością, żeby do waszego życia wszedł. Czwórka mieczy pokazuje, że właśnie z takim człowiekiem można się wyluzować, z takim człowiekiem można troszeczkę odpocząć, można pojechać gdzieś tam na jakiś weekend, czy tylko na parę godzin spędzić ze sobą i już wtedy człowiek się czuje taki wyluzowany i ma dużo pozytywnej energii, wiele właśnie takich pozytywnych myśli i uczuć, myśli i uczuć, bo tacy ludzie jak król kielichów, tak jak powiedziałam, są lekiem na całe zło, ale są ludźmi, którzy właśnie dają nam taki spokój wewnętrzny. To nie są ludzie, którzy się pchają na pierwszy plan. Są ludzie, którzy zawsze są pomocni, wysłuchają, pomogą, mają czas dla ciebie, nie gonią cię do czegoś, nie namawiają cię do niczego, tak? Do czegoś czy do niczego. To są ludzie po prostu, z którymi my się dobrze czujemy i wy sobie kogoś takiego życzycie i tutaj ten wóz się pokazał. Życzycie sobie też dynamiki z takim człowiekiem, żeby coś się zaczęło dziać w waszym życiu, żeby właśnie ten wóz, abyście pociągnęli właśnie z kimś takim, jak ten król kielichów, abyście nie musieli sami ciągnąć swojej przyszłości, tak mogę tutaj to nazwać, aby był ktoś. To jest bardzo ważne, czy to w postaci partnera, partnerki, czy w postaci przyjaciela, czy kogoś w rodzinie. To jest bardzo ważne, nawet ten sąsiad czy koleżanka w pracy. Jest ważne, aby tacy ludzie byli w naszym życiu, tacy bezinteresowni, tacy pomocni, ludzie, którzy otaczają nas W taką, dodają nam, powiem tak, dodają nam takiej pozytywnej aury, takiego ciepła i pozytywnej energii i z takimi ludźmi chce się żyć. Jeżeli mamy taką koleżankę w pracy, to chętnie idziemy do pracy. Jeżeli mamy taką sąsiadkę, to chętnie mieszkamy w tym domu czy w tym sąsiedztwie. I tak samo jest z partnerem. Jeżeli mamy kogoś takiego w domu, czy spotykamy się z kimś takim, to spotykamy się chętnie, cieszymy się na te spotkanie, na to, żeby spędzić wspólnie ten czas. I właśnie Wam będzie zależało w tym miesiącu, żeby ktoś taki w Waszym życiu się pojawił i dużo optymizmu do Waszego życia wniósł. Dwójka mieczy, tutaj mamy energię zewnętrzną i widzimy bardzo dokładnie, że jest ktoś na zewnątrz, kto się chce z Wami pojednać. Nowy początek, mamy głupca. Paź buław. Ktoś jest na zewnątrz, ktoś się chce z Wami pojednać. Być może byliście skłóceni, być może nawet nie była to jakaś kłótnia, może jakieś nieporozumienie albo po prostu brak kontaktu. I tutaj widać, że ten człowiek tak jakby chciał jeszcze raz w to wejść, ale widzimy również, że ten człowiek zdaje sobie sprawę z tego, co nie funkcjonowało w przeszłości. Tutaj widzimy tą przeszłość, tę kartę tej przeszłości, tak? Ten rycerz kielichów i ta dwójka buław. Coś było zablokowane. I tutaj widzimy, że ten, jak tutaj ten paź przejrzał na oczy, widzi teraz wszystko tak bardzo dokładnie przez tą swoją dużą lupę. I ten człowiek też w końcu przejrzał na oczy. W końcu być może połączył te dwie kropki i zobaczył, że aha, to było właśnie tak, a ja myślałem czy myślałam, że to jest zupełnie inaczej. Czy jak to w życiu czasami bywa, człowiek kieruje się jakimiś plotkami, czy sobie coś namaluje, jakąś sytuację, a w tej sytuacji jest mało konkretów. To jest tylko jakaś iluzja i my wierzymy w tą iluzję i później się zaczynają jakieś problemy, konflikty międzyludzkie. Także trzeba sprawdzać. Czasami potrzeba czasu, żeby wyszło to szydło z worka, że tak powiem, aby ta prawda wyszła na jaw. I tutaj właśnie ta sytuacja na zewnątrz prawdopodobnie będzie w tym miesiącu dla tej osoby i dla Was taka bardzo korzystna, żeby doszło do jakiegoś porozumienia, do jakiejś rozmowy, a może nawet powiem tak, dla tych, którzy nie byli skłóceni lub nie mieli takiego nieporozumienia z tą osobą, to może po prostu nie było kontaktu, może patrzyliście już na siebie od dłuższego czasu z daleka, na przykład w sąsiedztwie, tak? Sąsiad z naprzeciwka już Cię obserwuje i Ty obserwujesz jego, ale nie było na przykład kontaktu. I tutaj w końcu będzie możliwość tego, aby ze sobą porozmawiać, aby taki spokój w końcu otrzymać, taki spokój wewnętrzny, porozumieć się z tą osobą, bo może do tej pory właśnie to było takie obserwowanie, ale nie było żadnej wymiany, żadnego porozumienia, nie było właściwie nic, na czym można by bazować. Dlatego tutaj ta dziesiątka monet się jeszcze pokazała. Ta osoba liczy na to, żeby z Wami coś osiągnąć, coś stworzyć. Dziesiątka monet to jest karta takiej stabilności życiowej. Tutaj mamy dziesiątkę kielichów, tu mamy dziesiątkę monet i widać, że te kielichy z tymi monetami można fajnie połączyć w tym miesiącu i jeżeli troszeczkę się otworzycie, jeżeli wyjdziecie naprzeciw do ludzi, to może się dla Was naprawdę wykrystalizować jakaś fajna relacja międzyludzka. Dziesiątka buław się pokazała i szóstka mieczy. Dziesiątka buław pokazuje przyduszenie, przygnębienie, przeciążenie, powiem tak. Być może boicie się tego, że to będzie dla Was za dużo. Jeżeli wyjdziecie naprzeciw, może boicie się tego, że władujecie się w jakąś sytuację, która będzie dla Was niekorzystna. Dlatego musicie powoli do tego podchodzić. Nie zbyt wiele oczekiwać i nie zbyt wiele brać na siebie, tylko powoli, powoli, ale optymistycznie. I mieć swój cel, tak? Widzieć drogę tego wszystkiego. Szóstka mieczy to jest właśnie taka karta pokazująca, ja wiem, czego chcę, ja wiem, jak mam kierować swoim życiem, jak pokierować tą sytuacją. I tutaj, co jest ważne, to jest ta komunikacja międzyludzka, tak? Bez tej komunikacji nie funkcjonuje nic. My musimy mieć klarowną komunikację. I ta szóstka mieczy to jest też taka karta klarowności. Ja wiem, czego chcę, ja wiem, jak się mam z innymi komunikować, aby z tej komunikacji nie wychodziły jakieś takie bzdurne sytuacje, tak? Czyli klarowność tutaj.
I znowu jest, znowu kielichy, as kielichów, kochani. Dla mnie te czytanie jest takie naprawdę pokazujące, że w tym miesiącu niektórzy z Was naprawdę poznają kogoś. Tak jak powiedziałam, jeżeli być może już macie kogoś, być może już macie kogoś na oku, albo po prostu poznacie kogoś, as kielichów jakąś nową osobę, która sprawi, że poczujecie się lepiej, poczujecie się właśnie tacy bardziej otoczeni taką pozytywną energią, ale ta siódemka kielichów tutaj jest i żeby uniknąć jakichś rozczarowań w przyszłości, bo siódemka kielichów to jest karta rozczarowań, musicie mieć wszystko pod kontrolą, tak? Królowa mieczy, czyli kontrolować sytuację. Człowiek musi wiedzieć, czego chce, nie rzucać się na tą, z jednej strony mówiłam, rzućcie się na tą głęboką wodę bez przygotowania, bo jeżeli chodzi o właśnie takie sprawy romantyczne, to my nie możemy wszystkiego zaplanować. To musi też się jakoś rozwinąć, ale nie oczekujmy zbyt wiele od tej drugiej osoby. Dlatego ta królowa mieczy tutaj jest. Kontrolujcie to na tyle, na ile możecie, ale też zaufajcie życiu, że ten człowiek może być dla Was taką naprawdę szóstką w totolotka. I trochę tej spontaniczności, i trochę tego ryzyka zawsze musimy włożyć w tą sytuację. Dlatego kontrola tak, ale do pewnego stopnia. I ta królowa mieczy też pokazuje Wam, otwórzcie się, bo królowa mieczy jest królową, która ma swoje serce zamknięte. To jest ktoś, kto się kieruje tylko rozumem. I tutaj ten rozum, tak jak powiedziałam, jest skazany, ale to ryzyko i trochę tego szaleństwa tutaj też trzeba. Także kochani, co by było życie ważne, gdyby nie było tego szaleństwa. <laughs> Czasami trzeba zaryzykować, czasami trzeba po prostu wrzucić się w ten wir. Jeżeli człowiek coś naprawdę chce, tak naprawdę od serca i wysyła wszechświatu te sygnały, te życzenia swoje, tak, te prośby, żeby coś do nas przyszło, to na pewno do nas przyjdzie, ale to musi być też szczere. Jeżeli my sercem otwieramy się do życia i prosimy o to, żeby ktoś właśnie taki szczery w naszym życiu się pojawił, tak jak ten król kielichów, to miejmy nadzieję, że oczywiście życie obdaruje nas tym takim wyjątkowym człowiekiem. Oczywiście ten król kielichów tutaj symbolicznie to oczywiście może być kobieta, tak? Nie tylko mężczyzna. I ja mam takie uczucie, patrząc na te karty, że w tym miesiącu będziecie po prostu musieli troszeczkę wyjść z siebie, bardziej się otworzyć na coś nowego, kontrolować tą sytuację, ale nie do końca. Także tutaj rozum, oczywiście wszystko w granicach musi się poruszać, ale troszeczkę szaleństwa, zaufania też życiu, że życie będzie Was niosło, no i że będziecie mogli te 10 kielichów przeżyć, tak? Te 10 kielichów, czyli te szczęśliwe, zadowalające, radosne dni z tą drugą osobą i budować tą symbiozę dwojga. Kochani, życzę Wam tego z całego serca i miejmy nadzieję, że tak będzie. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia.